Hello, ladies and gentlemen, to Charli with an Eye i zapraszam na kolejny odcinek Tank Service. Dzisiaj T40, czyli TEDek amerykański czwartego poziomu. Niestety w patchu 8.0 troszkę namieszali z replayami i ciężko się to nagrywa, trzeba faktycznie, że tak powiem, wyraziście do pożygu grać jednym czołgiem, bo później nie zobaczymy naszych statystyk, więc na początku dam wam statystyki z bitew, a później do nich przejdziemy. Niestety będziecie musieli pamiętać co i jak. Okej, T40, jeden z moich ulubionych TD-ków. W ogóle wszystkie czwórki wydają się dosyć fajne do grania. Jeżeli chodzi o czwarte TD-ki. Są chyba najlepsze czwórki, jakie są, bo medy są, pożal się Boże, ciężkie to już w ogóle. 275 hit pointsów, prawie najwięcej. Bardzo dobra mobilność, 440 koni, speed limit tylko 38, ale nie odczujemy tego, dosyć szybko przyspiesza. Prędkość obrotu 32, nie jest to może najlepiej, ale jest ok. Pancerz, jeden z lepszych, chociaż i tak przez 51 pancerza przebije się wszystko. To, co kochamy w tym czołgu, to przede wszystkim zasięg widzenia, aż 400 metrów. No wow, nie jedna dziesiątka nie ma takiego zasięgu. Naprawdę, to robi wrażenie. Jak chcemy nim grać właśnie dzięki temu zasięgowi, jeszcze jak dodamy do niego binoksy, to mamy 440 metrów zasięgu widzenia. Siedzimy z tyłu i ostrzeliwujemy wroga. Penetracja... Aha, dobra. Wystarczy nam zestaw naprawczy, moduły, to siatka maskująca i binoksy. Załoga będzie gdzieś na 65%, 70%, nie wiem. A ja bym przeszkoliłem na 75% od razu. Radia nie potrzebujecie tego, możecie zostać z tym. Gąski dodają wam trochę do prędkości obrotu. Tak jak widzicie, możecie wpakować wszystko bez najmniejszego problemu. Chyba że haubicy się nie da. Zaraz zobaczymy. Tak, haubicy się nie da wpakować na to. Ale tak jak mówiłem, nie wiem, nie korzystam z takich dział. Strzelamy ile? Ponad dwa razy szybciej z tego działa. Penetracja 128, damage 115. I celność. O, celność to akurat nie ma za dobrej.
Tak, 0,41. No to źle sobie sprawdziłem wcześniej. Albo pogorszyli po patchu. No nic, 0,41 mogłoby być lepiej, ale i tak jest ok. Ze statystyk to chyba wszystko. Jeszcze tylko na szybko bitwy, które będą przed nami, później przejdziemy do drzewka badań. Tak jak mówię, niestety zrobiło się to teraz trochę chaotyczne. Znaczy zrobić, może naprawiam to w patchu 8.1, bo to tak jak jest, to nie może być. Jedna bitwa na Mountain Pass, tryb standardowy. Nie chcę za bardzo spoilerować, dużo uszkodzeń. 779 doświadczenia w drużynie z premią 1100, jako że daily to 2300. 13 na 21 strzałów to jest słabo, ale każdy penetruje, więc jest to dosyć ważne. Penetrację mamy najlepszą na swoim tirze, nie, 185B ma najlepszą. Otrzymaliśmy jeden strzał. To będzie pierwsza bitwa, a druga bitwa na Reuenbergu. Bitwa spotkaniowa. Też dużo obrażeń. 820 expa, niestety zostaliśmy zniszczeni. 15 na 21 strzałów, też może nie najlepszy wynik, ale 12 penetrujących i zobaczycie właśnie, to będzie bitwa na wysokich tirach. Ok, to przejdźmy do drzewka badań, a później zaraz do bitew. Yeah. Yeah. Jesteśmy w drzewku badań T40. Teraz tak, co chcemy odblokować najpierw? Interesuje nas przede wszystkim linia do działa. Tak jak mówimy, nie potrzebujemy gąsek. Czyli najpierw odblokowujemy to działo, później to. O, i to jest to, co nas obchodzi na początku. Radia, te działa, to radio i to radio powinniśmy mieć już 182. Także po dziale zostaje nam ewentualnie silnik, jak chcecie. Gąsek nie potrzebujemy, bo nie możemy... Nie polecam używania haubicy, naprawdę. Także co chcemy odblokować, to tylko działo i możemy jechać do M10. To w sumie tyle, proste drzewko. Dobra, to przejdźmy do dwóch bitew, które dla was przygotowałem. Yeah!
Yeah. T40. Pierwsza bitwa. Mountain Pass. Tryb standardowy. Jak gramy tym TD-kiem? Mamy naprawdę spory zasięg widzenia. Chyba 400. Co w połączeniu z bonusem 25%, to ile to będzie? To mamy zasięg widzenia 500. Maksymalny zasięg spotowania 455. A więc przede wszystkim chcemy jak największą odległość. Może to działo nie jest zbyt celne. A już teraz nie pamiętam, gdzie ja mam tę rozpiskę. No ja ją znajdę. A, nawet mam ją tutaj. To ile on ma celności na tym? No nie wierzę, że ma 0,39. Chyba po patchu coś mu zmienili. Ha. Jeździmy po skałach like a boss. No nic, jesteśmy prawie... No, topowym TD-kiem to zajmiemy się mostem. Szczególnie, że on ma trochę więcej zasięgu. Może bardziej obracać działo w prawą stronę. Także chcemy albo być odsłonięci. Wow. PZ3? Hello. Penetration. Okej. Okay. Że albo chcemy być zasłonięci tutaj jakimś budynkiem. I właśnie najlepiej strzelać na prawą stronę. O, M3 Stuart, ludzie. Dodging like a boss. 176. Nie. I... O, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie. Nie. No. Ech. Pamiętajcie, jak macie czarnoskórego w załodze, to możecie na niego <laughs> zwalić. Tak. Stał na środku, nie trafiłem. Podjechał minimalnie za skałę, tak żeby go widać, to od razu penetracja. No to są czwórki. Te działa są naprawdę <clears throat> takie lekko sytuacyjne, bym powiedział. Oczywiście każdy, kto jeździł z rosyjskim działem, z ISA albo z ISA 3, to powie w sumie, że to jest naprawdę celne. Ja się zdarzają strzały w kosmos.
Haha, M3. O, chłopcze, ty nie wiesz, co tu się będzie zaraz działo. Gąska. Do widzenia. BS? Co to w ogóle jest? A, arta. T46. Yeah. Like a boss. To co, atak powstrzymany? Jeszcze nie. T28, boczek. Uuu. Wszyscy padają. Tutaj mamy 128 penetracji i 115 damage. Więc no, dosyć sporo więcej. Tylko tak jak mówiłem, możemy być ustawieni na dalszych odległościach. Im większa penetracja, nie musimy celować w słabe punkty. To mu pomożemy może? Chyba nie. Dał sobie radę. Charlie, obróć się. Tam Hece jedzie. Hece jedzie do bazy. Z tego co pamiętam. Albo Marder dwójka. No, w końcu załapałem. Tam, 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 ta, tam, tam. Piękny podkład muzyczny. A, HC, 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 najpierw niego. A, musiałeś podjechać, chłopie. Aj, musiał mi go podkraść, no już się by spalił. Ale nie. Trzeba było strzelić. A, może i dobrze. I to chyba będzie niedługo koniec bitwy. Mamy 4 fragi. Like a boss, obroniliśmy most. Wróciliśmy się, obroniliśmy bazę. Także na czwórkach, jak dla mnie, ten czołg jest genialny. Z działem penetracyjnym, nie wiem, haubica jest jakaś taka... No zdecydowanie wolę to działo. Szczególnie nie potrzebujemy gąsek chyba na to działo, a na haubicę już tak, więc po co marnować expa? To nam naprawdę wystarczy. Może tam na górze coś będzie? Dobra, przeminiemy. Jeszcze troszkę nudnej jazdy. O, Campo jedzie konno na zalotek. Campo... O, Su-85B. Nie, ale tego była. No nic, pierwsza bitwa, 4 fragi. Mam nadzieję, że zostawiłem tam wcześniej. To się nazywa pamflety? Nie.
Te tabelki z expem. Dobra, to przejdźmy do drugiej bitwy. Jeszcze nie pamiętam nawet gdzie. Jej. <laughs> Haha, teraz pamiętam. Dokładnie, T40 na możliwym, naprawdę na samym dole. Ruinberg, bitwa spotkaniowa. Zazwyczaj trafiam tu artą i klnę na siebie, że czemu akurat ta mapa. Nie wiem, jest jak dla mnie gorsza na artylerii niż na Himmelsdorfie, ale to pewnie subiektywne. W cholerę KW1 SEK. Wszystko pewnie pojedzie do miasta. My się tu musimy jakoś obronić. Trochę przewiniemy, to posnajpimy. Tak jak mówiłem, mamy dobry zasięg widzenia, że możemy sobie posiedzieć. T50 możemy zapomnieć. Z takiej odległości ile to było? 300, 400 metrów? Nie. Nie ma co. Kto to tak strzela? Su-5, Jezu. Się ziemia trzęsie, chłopie. Leopard. A ja tak przywykłem do tego działa, jakbym... Wyobrażam sobie koło siebie S-tówę albo Objecta. Jezu. Ale nie jedźmy stąd, bo nas tu zagłuszy. Troszkę miasto. A co tu się dzieje? PZ3. No i tam zaczynają kapować to. O, nie fajnie. A, strzał w ciężarówkę. PZ3. Będziesz mój, będziesz mój, będziesz mój, będziesz mój. Yeah. Kapitan Frytka. Zdjęty. O tak. Czuję się dowartościowany. <laughs> Kapitan Frytka.
Wow. No okej. To... Że te 150 wyparowało w dziwny sposób. Skąd oni strzelali? Przecież tam nikogo... Ała! No okej, <laughs> jeden strzał od fałki, już prawie nie żyjemy. No jest niestety minus grania na szóstkach. A tu się zorientowałem, wow, pada nam cała no, tamta strona, baza odsłonięta, co się dzieje, co tu robić? No to jak nikt się nie wraca, to my się wrócimy, przynajmniej będziemy mięsem armatnim. Leopard. Od tyłu chcesz nas, bracie? Nie ma tak. O. Wow, <laughs> Leopard eksplodował. A my tu zaraz będziemy mieli gości, z tego co pamiętam. To całkiem niemiły gości, T1 Heavy. My mamy 30 życia, a on ma 540. No to... Powodzenia, do widzenia. Tak, dziękuję, dobranoc, koniec imprezy. Nie ma takiego bicia. Gorilla. Oj, troszkę kolego stopniałeś. To dobrze. Ding. A, jest. Jeden. A, strzelił, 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 strzelił. Wow! Jest! Like a boss! Oh fuck, come here! Straight through their armor. No. Niestety koszetem ładuje długo. Dolna płyta, dolna płyta, dolna płyta. Yeah, like a boss! Like a boss! Woohoo! T1 Heavy, KW1S. LOL. LOL. Fałka? Wow. Może jeszcze fałkę uszkodzimy. Nie. Koci, koci, łaci. Fałka. A to jest ta, co nas wcześniej strzeliła. Słodka zemsta. Zemszczę się choćby nie wiem co. Nie ma takiego strzelania do mnie. O, no, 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 chodź po nas. Z KW1S, chcesz go dobić. Smaczny frag. Miała być nasza.
Okej, ale i tak mamy póki co 3 fragi. W tym KW1SK i tym Heavy. Wow! KW1! Nie! No! Okej, KW1 S ogarnia, chociaż powinien być już martwy od tyłu. Grill. Czyżby Grill się chciał z nami pobawić? O, o. Na pewno. I flankujemy like a boss. O nie, ucieka! Gra w kotka i myszkę. O, spychamy. Jest! Yeah! Czwarty frag. Ja tutaj myślałem, prawo, lewo. Nie dorwali mnie. No nic, trudno. 4 fragi znowu. Wtedy byliśmy na samej górze, teraz na samym dole. Przede wszystkim. Tak, wiem, mówiłem, że trzeba się trzymać z daleka, ale działo, tak jak pokazałem, ma naprawdę fajną wartość penetracji. 128 to jest chyba tyle, co dostajemy nawet na szóstce medium. Ma chyba 128, o ile się nie mylę, Jumbo i Sherman 8. Więc naprawdę można nim sobie potrolować. Okej, to chyba będzie na tyle z T40. Naprawdę fajny czołg, a teraz niedługo będę się zabierał za Su-85B, ale w nim nie odpuszczę, muszę mieć dobre bitwy, bo to jest naprawdę czołg, który na to zasługuje. No okej, to dzięki za oglądanie. Tutaj będę jeszcze dojedźmy do końca, żeby usłyszeć heroiczną muzykę. O tak, jest heroiczna muzyka. T40, czy jego wrak na sam koniec. Dzięki za oglądanie i do zobaczyska w następnym odcinku. Jej!